Uczniowie klasy policyjnej w Zespole Szkół w Lubomierzu mogli tego dnia być na chwilę oficerami prasowymi policji i wystąpić przed kamerą.
16-letni poszukiwany nastolatek uciekł z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Gryfowie Śląskim. No i włamał się do supermarketu i do apteki.
Znaleźli przy nim plecak ze sprzętem służącym mu do włamania się do omówionej apteki, jak i również przedmioty, które z tej apteki ukradł.
Policjanci w Gryfowie Śląskim zatrzymali dilera narkotyków. Podczas interwencji policjanci znaleźli u 30-letniego mężczyzny znaleźli 19 działek marihuany.
Chłopiec został złapany na gorącym uczynku i wszystkie rzeczy zostały odzyskane. Teraz jest w Izbie Dziecka i czeka na wyrok sądu.
Mężczyźnie grozi za posiadanie narkotyków kara do lat 3, a za rozprowadzanie ich nawet do 10 lat.
Był stres przed pierwszym wystąpieniem przed kamerą, nieraz nerwy, przejęzyczenia i cięcia, ale tak miało być i mogło być, bo były to warsztaty w ramach praktyki.
Dzisiejsze zajęcia to są pierwsze zajęcia tego typu, jeżeli chodzi o kontakt z mediami. Część osób w ogóle nie miała żadnej styczności, jeżeli chodzi o kontakt z kamerą, z dziennikarzami. Dali sobie świetnie radę, mieli czas co prawda bardzo krótki na przygotowanie się, jednak my uważamy tutaj z panem Rafałem, który jest opiekunem tejże klasy, że mimo tego stresu dali z siebie wszystko.
Takiej akurat lekcji jeszcze nie było. Jest to pierwsza lekcja, która po prostu wnosi taką nowość, nową walkę ze stresem, z obyciem z kamerą.
Szkoła podpisała porozumienie z Komendą Powiatową Policji w Lwówku Śląskim, która nadzoruje szkolenie przyszłych policjantów. Każda środa to dzień praktyki policyjnej.
Uczniowie przychodzą umundurowani w swoje szkolne mundurki. W trakcie tych zajęć są zapoznawani z przepisami kodeksu karnego, ustawy o policji. Najmłodsze roczniki, czyli klasy pierwsze, na samym początku wejścia do szkoły, wejścia i ubrania się w mundurki, oczywiście są szkoleni z podstaw musztry.
Od kilku lat nieprzerwanie profile mundurowe cieszą się dużym zainteresowaniem uczniów.
Od roku 2007 zespół szkół prowadzi szkolenie innowacyjne, szkolenie policyjne. W tej chwili mamy trzy klasy policyjne, pierwszą, drugą i trzecią. Łącznie uczy się w tych klasach 66 uczniów. Przeważają dziewczyny, co <laughs> może dziwne, bo kierunek ten cieszy się wielką popularnością ze względu właśnie na to, że nasza młodzież, ucząca się nie tylko w klasach policyjnych, ale w ogóle w klasach mundurowych, wiąże swoją przyszłość z mundurem.
Zawsze interesował mnie ten zawód i ciekawiło mnie to, jak policjanci pomagają ludziom, ile dobrego mogą wnieść dla społeczeństwa.
Szkolenie przeprowadzone przez telewizję Łużyce pod czujnym okiem i z pomocą byłego rzecznika Komendy Powiatowej Policji w Lwówku Śląskim pozwoliło uczniom na chwilę wcielić się w rolę rzecznika policji, a taka umiejętność może przydać się niektórym z nich w przyszłości.
Nauczyłam się, jak występować przed kamerą i trochę mi to nie wychodzi.
Na razie, bo to przecież dopiero początek ich drogi, a wszystko jest kwestią uporu, praktyki i pracy nad sobą.